Czy wiesz, że Dzień Kobiet to wyjątkowy dzień, w którym okazujemy wdzięczność wszystkim koleżankom, mamom, babciom i ciociom? To czas, w którym możemy podziękować im za to, że są w naszym życiu i sprawić, by poczuły się wyjątkowo. W tym dniu dziewczynki i kobiety otrzymują kwiaty, życzenia i drobne upominki. Ale skąd właściwie wzięło się to święto? Odkryjmy razem jego historię. Kiedy obchodzimy Dzień Kobiet? Dzień Kobiet świętujemy ósmego marca. To data, którą warto zapamiętać, zwłaszcza jeśli jesteś chłopcem, bo w tym dniu każda dziewczyna powinna poczuć się wyjątkowo. Tego dnia panowie, zarówno mali, jak i duzi, starają się być szczególnie uprzejmi. Otwierają kobietom drzwi, wyręczają je w codziennych obowiązkach i dbają o to, by szczególnie tego dnia mogły odpocząć oraz poczuć się docenione. W wielu szkołach i przedszkolach chłopcy wręczają dziewczynkom kwiatki, laurki i inne drobne upominki. Jest to piękny gest, który pokazuje, jak ważne są kobiety w naszym życiu. Ale czy zawsze tak było? Sprawdźmy, skąd wzięło się to święto. Historia Dnia Kobiet. Dzień Kobiet ma bardzo ciekawą historię, która zaczęła się ponad sto lat temu. Kiedyś kobiety nie miały takich samych praw jak mężczyźni. Nie mogły głosować w wyborach, pracować na ważnych stanowiskach, a nawet studiować na uczelniach. Wyobraź sobie, że kobiety nie mogły nawet samodzielnie podejmować decyzji o swojej pracy. Pracowały ciężko, a zarabiały mniej niż mężczyźni, choć wykonywały te same zadania. Dlatego zaczęły walczyć o swoje prawa. Pierwszy Dzień Kobiet obchodzono dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w Nowym Jorku. Był to dzień protestów, w którym kobiety domagały się sprawiedliwego traktowania. W kolejnych latach święto to stawało się coraz bardziej popularne, aż w końcu oficjalnie ustanowiono ósmego marca jako stałą datę Dnia Kobiet. Dlaczego Dzień Kobiet obchodzimy ósmego marca? Jest kilka teorii na ten temat. Niektórzy twierdzą, że data ta upamiętnia wielki protest kobiet, które pracowały w fabrykach w Nowym Jorku w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Żądały one lepszych warunków pracy i równego traktowania. Inni uważają, że ósmego marca nawiązuje do strajków kobiet w Rosji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, które wpłynęły na zmiany w całym kraju.
Kobiety domagały się lepszych warunków życia, a ich protesty przyczyniły się do wybuchu rewolucji lutowej, która doprowadziła do obalenia cara i wprowadzenia prawa wyborczego dla kobiet w Rosji. Bez względu na to, która teoria jest prawdziwa, jedno jest pewne. Dzień Kobiet powstał, aby przypominać, jak ważne są kobiety i jak wiele wniosły do historii świata. Jak dawniej świętowano Dzień Kobiet? Dawniej w Polsce, zwłaszcza w czasach P R L u, Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, czyli tak jak nazywał się nasz kraj wiele lat temu, Dzień Kobiet był obchodzony bardzo uroczyście. Każda kobieta dostawała goździki i rajstopy. Wtedy były to bardzo popularne prezenty. Często w zakładach pracy i szkołach organizowano uroczystości, podczas których dziękowano kobietom za ich ciężką pracę. Wyobraź sobie, że kiedyś nie można było tak łatwo kupić kwiatów i różnych drobiazgów jak dzisiaj. Dlatego goździki, rajstopy czy mydełko były wyjątkowym prezentem dla pań. W czasach P R L u Dzień Kobiet obchodzono bardzo oficjalnie i uroczyście. W zakładach pracy i szkołach organizowano oficjalne uroczystości, a wręczanie kwiatów było ważną tradycją. Dziś to święto ma mniej oficjalny charakter, ale wciąż jest piękną okazją, by sprawić kobietom radość i okazać wdzięczność. Ale czy wiesz, że w niektórych krajach Dzień Kobiet wygląda inaczej? We Włoszech kobiety obdarowywane są gałązkami akacji srebrzystej, które symbolizują siłę i delikatność. W Rumunii Dzień Kobiet jest jednocześnie Dniem Matki, w którym dzieci wręczają prezenty swoim mamom i babciom. W Chinach kobiety mają prawo do kilku godzin wolnego od pracy, co pozwala im na odpoczynek i świętowanie. W Hiszpanii ósmego marca organizowane są marsze i wydarzenia promujące prawa kobiet oraz równość płci. Jak można uczcić Dzień Kobiet? Dzień Kobiet to świetna okazja, by zrobić coś miłego dla mamy, babci, siostry, koleżanki czy nauczycielki. Oto kilka pomysłów, jak sprawić im radość. Wręcz kwiaty. Najczęściej wybierane są tulipany, goździki i róże, ale tak naprawdę liczy się gest, a każdy bukiet sprawi ogromną radość. Zrób laurkę. Własnoręcznie wykonana kartka to piękna pamiątka. Poczęstuj czekoladką. Mały, słodki upominek zawsze poprawia humor. Powiedz coś miłego. Nawet proste dziękuję, że jesteś może sprawić wielką radość. Zachowuj się jak dżentelmen, ustąp miejsca i pomóż w codziennych obowiązkach.
Słynne kobiety, które zmieniły świat. Na całym świecie było i jest wiele niezwykłych kobiet, które zmieniły bieg historii, inspirowały innych i dokonały wielkich rzeczy. Wśród nich są również wybitne Polki, których osiągnięcia odbiły się szerokim echem nie tylko w naszym kraju, ale i na całym świecie. Maria Skłodowska-Curie, polska uczona, która odkryła pierwiastki promieniotwórcze i zdobyła dwie Nagrody Nobla. Królowa Jadwiga, królowa Polski, znana z mądrości, dobroczynności i wsparcia dla nauki, przyczyniła się do rozwoju Uniwersytetu Jagiellońskiego. Wisława Szymborska, poetka, laureatka Nagrody Nobla w dziedzinie literatury, której wiersze zachwycają czytelników na całym świecie. Maria Konopnicka, poetka i pisarka, autorka wielu wierszy oraz książek dla dzieci. Napisała także Rotę, wiersz, który stał się symbolem miłości do Polski. Każda z tych kobiet pokazała, że można spełniać marzenia i osiągać wielkie rzeczy niezależnie od trudności. Dzień Mężczyzn. Odpowiedź na Dzień Kobiet. Czy wiesz, że panowie też mają swoje święto? Dzień Mężczyzn obchodzony jest dziesiątego marca, dwa dni po Dniu Kobiet. Jest to dobra okazja, by podziękować tacie, dziadkowi czy koledze za ich wsparcie i pomoc. Dzień Kobiet to coś więcej niż tylko kwiatki i czekoladki. To dzień, w którym wszyscy mogą docenić rolę kobiet w świecie i podziękować im za wszystko, co robią. Pamiętaj, że miłe gesty nie są ważne tylko raz w roku. Dobrze jest być uprzejmym i życzliwym dla dziewczynek i kobiet każdego dnia. Wszystkim paniom, dużym i małym, życzymy dużo radości, szczęścia i spełnienia marzeń. Czy masz już pomysł, jak uczcić Dzień Kobiet w tym roku? Może przygotujesz niespodziankę dla mamy lub babci, a może zrobisz własnoręcznie laurkę dla koleżanki. Każdy, nawet najmniejszy gest, może sprawić komuś wielką radość. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas i zapraszamy do odkrywania kolejnych ciekawostek. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.